Ale spotyka się też taką drugą postawę. Nie przejmuj się, nic się nie stało, zapomnij o tym. A takie podejście jest okej, jest dobre, tak powinniśmy zareagować, bo w sumie nie jesteśmy przecież stroną teraz konfliktu. Nic się nie stało.
Ja do tego dodam, nie martw się, jak ja byłem w twoim wieku, to jeszcze jest wtedy gorzej. Nie, to jest absolutnie nieprawidłowe. To jest bagatelizowanie. Bagatelizowanie sprawy.
Mhm.
I sygnał, który dostaje dziecko, mówi mu: zignoruj to. Nic się nie stało. A tak naprawdę się stało i trzeba to jakby przedyskutować chociaż krótko lub poświęcić temu chwilę na refleksję. I to jest bardzo ważne.
Czyli takie trochę wychodzi, w sumie to nie jesteś ważny i to, co się stało, to nie jest ważne.
To też nie jest ważne. I to jest, tak, na tym polega proces nauki u dziecka, tak? Ono wysyła pewien sygnał, dostaje odpowiedź i koduje. I tutaj w tym momencie coś się stało, a sygnał jest: zignoruj to, to ani druga strona, ani ty w tym nie jest ważna, po prostu zapomnij o tym, przejdź dalej. Buduje to pewną drętwość później w uczuciach.
Czyli
I jeżeli już jest się trochę drętwym <laughs> później w uczuciach, bardzo ciężko rozpoznać, w którym momencie zaczyna to szkodzić naszej psychice i zaczynamy mieć problemy jako dorośli ludzie i nie wiemy, skąd to się wzięło.